Jestem już przygotowany. Spędzę tu całą noc. Coś bym zjadł. A otwarcie dopiero jutro rano. Mm. Mm. Można powiedzieć, że właśnie otworzyłem McDonalda przy K F C. <laughs> Do zobaczenia jutro. Już wczoraj w nocy e, musieliśmy tutaj koczować pod restauracją e, przez kilkanaście nawet bym powiedział godzin. Jak się okazuje, nie było takiej potrzeby. Kolejka no, nie jest za duża, tego się nie spodziewaliśmy, a przecież rozłożyliśmy tu namiot. Miłośników kurczaków w Andrychowie chyba nie jest aż tak wielu, jak mogłoby się wydawać.
Oczywiście, kubełeczek za złotówkę musi być. Jestem wiernym fanem sieci Kill Fucking Chicken.
Ale mało ludzi w kolejce, nie?
No tak średnio. Wydawało się, że będzie więcej ludzi, ale jest optymalnie, jest optymalnie. Ja tutaj jestem od ósmej trzydzieści, już oczekuję.
Okej. My, my od wczoraj, my tam mieliśmy namiot i czekaliśmy na otwarcie.
Ja tak średnio lubię, ale coś zawsze można zjeść.
No jak za złotówę to wezmę.
No to tak, jasne, jasne.
Okej. Dobra, dzięki wielkie. A wy panowie? Cześć wam.
Dobry. Dobry.
E, od której tu stoicie?
W sumie to my stali tu od ósmej trzydzieści, ale do szkoły my poszli i teraz się zwolniliśmy i czekamy.
dziesięć minut. Aha, dobrze, no, no nie jest tak dużo, właśnie myślałem, że będzie więcej, jest może z pięćdziesiąt osób?
No też tak właśnie myślałem, ale jak na otwarcie to nie ma dużo.
W pracy są ludzie jeszcze i...
Spokojnie chłopaki, my wam nie zabierzemy kolejki. Dzięki. Tutaj colonel Sanders, odpowiedzialny za eksterminację setek milionów kurczaków.